Dobry, proszę Państwa. Zauważyłem niestety, że też są osoby pod fałszywą flagą, głównie, głównie tych z tęczą, z piorunami i tak dalej. Przecież czy pani Lempart nie jest związana z PiSem? Przecież to ona e, też była członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Czy my tutaj, o, już nawet, już nawet, już chyba policja ten, ale to jest bardzo ciekawe. Według prawa polskiego można, można filmować ludzi na policję na manifestacjach ze względu... O, prowoka-, prowokator tutaj. Więc e, czy właśnie my nie widzimy tutaj akcji pod e, fałszywą flagą niektórych tutaj? O, już ten. Dzień dobry.
Lej na środku, nie czekaj na nic!
Myślisz, że tutaj są prowokatorzy?
Pokaż!
Co? Nawet sam uczestnik. Więc właśnie tutaj widziałem, że przed chwilą jak nakręciłem, pro, tutaj następny prowoka-, prowokatorka, jak nakręciliśmy prowokatorów pod, fałsz, pod fałszywą flagą, to uciekł. Czyli faktycznie tutaj jest bardzo niejasne. Tutaj na pewno dużo osób, dużo osób chce dobrze, dobrze dla Polski. Chociaż czy, czy też, czy też, e, czy też ci, którzy tutaj spa-, spacerują, bo tutaj są i też tacy. <coughs> Więc właśnie jest jedno pytanie, czy nie ma tutaj osób pod fałszywą flagą? Teraz, o, właśnie widzimy tutaj, tutaj chłopak jakoś ucieka ode mnie. <laughs> Czyli, czyli my nie wiemy, bo tutaj jest taki jeden chłopak, który właśnie, o, ucieka i to jest właśnie jedno takie pytanie, e, czy, e, czy, czy właśnie PiS czegoś nie robi, żeby właśnie ośmieszyć, no przecież nie ukrywajmy, że przecież e, sam przywódca e, no jeżeli by chciał, to by mógł e, skonsolidować siły z Konfederacją, ale jednak nie chce. Jedyne, znaczy są jeszcze inne ugrupowania, e, anty, e, można nazwać je antysystemowe, ale widzimy, że Że ich jest tak naprawdę dużo, a tutaj garstka, yy, garstka jest Polaków, więc tutaj jednak jeżeli ktoś będzie z piorunami i tak dalej, to ostrzegam, to są prowokatorzy propisowscy, a nawet, a bardziej prokaczyńscy. Dlaczego? Dlatego, że Kaczyński jest centralny, czyli, czyli dużo takich, czyli typowe, typowa Platforma, czy typowy P S L. Więc to jest bardzo ciekawe. Czy tutaj właśnie nie wiemy, czy, czy niektórzy tutaj są, nie są pod fałszywą flagą. Otoczyli nawet tutaj ludzi. Nie chce mi się za bardzo.
Chodźcie, bo tu impreza w środku jest! Chodźcie, pobawimy się tu! Otoczcie ich z drugiej strony! Otoczcie ich z drugiej strony, niech się też bezpiecznie z nami poczują!
Właśnie jest jedno pytanie, czy, czy, o, czy nie są ludzie, niektórzy tutaj też chłopak pod fałszywą flagą. To jest, to jest bardzo śmieszne, że można, że można ich bardzo, że agenci bardzo, że agenci bardzo się ten, e, powinni tak naprawdę nie odróżniać, a tutaj już się e, stało tak jak trochę, e, tak jak trochę S S, że, bar, że mają te naszywki S S i oni się tym jeszcze bardziej chwalą. Ale nawet, wytatu-, nawet tatuowali sobie S S, więc, więc możemy być pewni, że, że, łatwiej, że bardzo łatwo odróżnimy prowokatora. O, tutaj właśnie dziennikarze, dziennikarze właśnie ściekowego <laughs> nurtu. Nie, fajerwerki są. To takie, to tradycja amerykańska. Fajerwerki. A, tutaj dziennikarz prowokator, widzimy go, <laughs> nakręcać go. To jest bardzo śmieszne, że, że z historii nie znamy, że dużo, że dużo właśnie, że dużo właśnie osób było właśnie z takimi naszywkami S S. Się bardzo chwaliło z tym. To jest bardzo śmieszne, czasami niepokojące. Czy jest fałszywa flaga? Sądzę, że tak. Tutaj musimy być pewni. Zobaczymy.
Nie. W porządku. No. No to teraz, proszę Państwa, do usłyszenia i trzymajcie się. I pamiętajcie, uważajcie na ludzi z fałszywą flagą.